Witajcie moi drodzy na kanale Czytania dla Duszy. Przepraszam Was za światło. Pada z góry, dlatego tak dziwnie wygląda, ale nagrywam już po prostu wieczorem ten przekaz. Zrobimy sobie dzisiaj czytanie na temat, już robiłam kilka razy na ten temat, ale te tematy trzeba powtarzać, moi drodzy. Czytanie w temacie, co Twoje sny lub inne jakieś, nie wiem, przekazy, przeczucie, jakieś wizje, czy jakieś symbole widzisz, czy coś innego, co to ma dla Ciebie oznaczać. Hmm? Często w snach dostajemy wskazówki. Wiem, że nie umiecie czytać tych snów, bo bardzo dużo osób to mi mówi. Jeżeli nie macie snów, to czytanie może dotyczyć właśnie tych jakichś przeczuć, przekazów jakichś innych, czy coś widzicie, coś się powtarza w waszym życiu, na zasadzie, nie wiem, jakieś znaki, jakieś cyfry, to ten przekaz, to czytanie może być odpowiedzią, co to ma wam jakby pokazać. Czytanie będzie z samych wyroczni, bo tak stwierdziłam, żeby to zrobić z samych wyroczni, ale zanim przejdziemy do czytania, to chciałam Was zaprosić na medytację, wspólną medytację, która będzie, odbędzie się w pełni księżyca dwudziestego ósmego października o godzinie dwudziestej na platformie Zoom. Ostatnio była, jak przechodziliśmy chyba w ten nowy cykl numerologiczny, z tego co pamiętam. I zauważyłam, że te mm, medytacje, które są grupowe, one mają całkowicie inny wymiar i dużo więcej rzeczy się uwalnia. Można też zapisać się na nagranie. Nagranie będzie dostępne przez tydzień czasu do odsłuchania, ale najlepiej jak najszybciej zrobić od pełni, bo to jest na pełni księżyca. Jakby uwalnianie starego, jakichś starych emocji, starych blokad i jeszcze inne rzeczy będziemy uwalniać i następnie programowanie się na pozytywne. Oczywiście, jeżeli wybierzecie sobie tylko nagranie do odsłuchania, to ta moc grupy też Was będzie dotyczyła, bo jakby w całej medytacji uczestniczyła grupka osób i jakby wszyscy zasilamy tak naprawdę swoją osobą to nagranie, tą medytację, więc zapraszam Was do udziału. Koszt jest czterdzieści złotych. Jeżeli chcecie się zapisać, to już można się zapisywać. W opisie filmiku jest, jest e-mail, na który można się zapisać, czytania dla duszy małpa gmail kropka com. No dobra, to zaczynamy. Wybierzcie sobie jedną albo więcej kart do wyboru. No światło jest trochę dziwne. O, myślę, że tak lepiej widać. Znowu z tej Italii, która mi się tak bardzo spodobała. A teraz mam w drodze tej samej autorki. Jej no, najnowsze karty z początkiem listopada bodajże mają mi dojść. Też będziemy testować. Tu jest jedyneczka, dwójeczka i trójeczka.
Dobra, odkładamy trzy, odkładamy dwa i zaczynamy od jedyneczki. Jedyneczka. Jedyneczką. Druga karta to jest yy, ta karta, która była już w ostatnim którymś takim krótkim czytaniu i też była ona w jedynce. Więc być może tam też wy, wybraliście sobie tą jedynkę. To chyba było słowo dla Ciebie, czy coś takiego. Yy, bo kojarzę tą kartę, że ona też była w jedynce. Moi drodzy, yy, ta pierwsza karta, ona mówi o tym, że to, co się dzieje aktualnie w Waszym życiu, ma być katalizatorem do Waszego wprowadzania zmian do Waszego życia. Czyli teraz to nie jest czas na czekanie, na stagnację, na marazm, tylko na działanie, wprowadzanie świadomych zmian. Hmm? U każdego to są różne zmiany i te zmiany będą mm, skutkowały tym, że Wy się zbliżycie do Waszej jakiejś intencji, do Waszego pragnienia, marzenia. W środku jest ziarenko zasiane tutaj. To jest te żółtko tutaj i one tam dojrzewa, tak? Tylko Wy coś musicie tutaj zrobić, właśnie wprowadzić te zmiany, żeby zbliżyć się do tego, co chcecie. Również ta karta mówi o tym, że nie macie wątpić, bo to jest najgorsze, co możecie teraz zrobić, czyli wątpić w to, że Wam się coś tutaj uda. Hmm? Uwierzyć w siebie, uwierzyć w spełnienie i dążyć do tego, ale poprzez prowadzenie jakichś zmian do tego, żeby Wasza intencja się spełniła. Co powinniście jeszcze wiedzieć? Co Wasza podświadomość w różny sposób próbuje Wam przekazać, bo to podświadomość do Was się odzywa. Co ona Wam tutaj próbuje przekazać? Czy w czasie snu, czy w jakiś inny sposób? Mhm, dokładnie tak. Puść swoje limity. To jest karta limitów, czyli wyjdź poza to, co znasz w sobie, bo to chodzi w głowie. Wyjdź poza limity, które masz w głowie. Więc jak najbardziej ta medytacja będzie ku temu, żeby właśnie wyczyścić te bariery, blokady, limity, które wspólna medytacja, o której mówiłam na początku, które macie w swojej głowie. To jest jakby druga karta z, z tej talii, którą wyciągnęłam. Czyli jeżeli chcesz osiągnąć jakąś swoją intencję, to trzeba wyjść poza to, co znane i myśleć o rzeczach większych, o rzeczach wielkich, że wszystko u Ciebie jest możliwe tak naprawdę. Właśnie wyjść ze swojego zwątpienia. A pierwsza karta to była perfekcyjny sztorm i ta karta mówi o tym, że to, co się być może teraz dzieje, jeżeli jest u Was jakiś sztorm, jakiś chaos, to jest tylko po to, żeby właśnie ruszyć w te zmiany, jeżeli Wam coś się tutaj nie układa. Ale ta karta może też mówić o tym, że coś stoi w miejscu i Wy to wstrzymujecie, bo nie robicie tego odważnego kroku w przód. Bo ta karta mówi też o tym, zrób odważny krok ku życiu. Hmm? Podejmij odważne decyzje. Działaj inaczej niż zawsze. Hmm? To jest, to jest wprowadzanie tych zmian. Pod spodem mamy odkrywaj nieznane, nowe. Idź w nowe. Nowe sposoby myślenia, działania. A twoja intencja się spełni. Spód nam pięknie to pokazuje, dopełnia. Bo tu mamy yy, kartę mówiącą o tym, że to, co wydaje ci się trudne, niemożliwe, to się spełni w odpowiednim czasie i od ciebie zależy, jak szybko ty wprowadzisz te zmiany, jak szybko wyjdziesz ze swoich blokad, ze swoich przekonań, które nie pozwalają ci dojść tam, gdzie chcesz dojść. No dobra, patrzymy sobie dalej. Przekaz o twojej podświadomości. Karta siły to jest połączenie ze swoją wewnętrzną mocą. Ja jestem mocą. Tak do siebie mów. Ja jestem mocą kreującą. Poczuj tą swoją moc, którą masz w sobie. Ona jakby dzięki połączeniu z tą swoją mocą zbliżysz się właśnie do spełnienia tej intencji, bo tutaj typowo jest praca z jakąś intencją, z jakimś pragnieniem, z jakimś wprowadzaniem zmian do swojego życia. Być może nie do końca czujesz, że jesteś kreatorem swojego życia. Dlaczego? Spytaj siebie. Hmm? Patrzymy sobie dalej. Dla jedyneczki. Przekaz o twojej podświadomości. No właśnie, ty chcesz coś uzyskać w swoim życiu. Dla każdego to będzie coś innego, nie wiem, większe pieniądze, spełniona miłość, zmiana miejsca zamieszkania, nowa praca, kupno domu na przykład, tak? Czy całkiem coś innego. A ta karta mówi o tym, dobra, okej, to jest dla ciebie, bo wszystko jest dla ciebie, wszystko, co zechcesz, jest dla ciebie, tylko ty musisz zmienić to, z czym wibrujesz. No, bo tu jest jakby, ta karta mówi o tym, że staniesz się w pewnym momencie magnesem na to, co chcesz. Czyli będziesz na wibracji tego, co chcesz, ale tylko pod warunkiem. Tylko pod warunkiem, że jeżeli ty, no właśnie, zaczniesz wprowadzać jakieś zmiany tutaj, świadomie działać. Każdy jest na innym etapie rozwoju, więc ja nie będę tutaj szczegółów przedstawiała, bo niektórzy z Was mogą nie wiedzieć, o czym w ogóle ja mówię. Hmm? E, ale tu chodzi o to, żeby przestawić się na wibrację tego, co chcesz w swoim życiu. Poprzez teraz wprowadzanie jakichś świadomych zmian do swojego życia. Być może pracę nad sobą, tak? Puszczanie właśnie, praca z przekonaniami to może być.
Mhm. Skontaktuj się mocno ze swoją podświadomością. Możesz mieć teraz czas takiego zastoju, nawet jakiegoś kryzysu. Może coś nie wychodzić. Na spokojnie. Wyjdzie. Ale jeżeli faktycznie coś złego się tu dzieje, albo coś stoi w miejscu, to jest typowo czas na skontaktowanie się ze swoimi lękami, obawami, hmm? Ale też ze swoją podświadomością i wyrzucanie tego, co zbędne. Co jeszcze powinniście tutaj wiedzieć? No właśnie, ty projektujesz, wychodzą twoje projekcje. Projektujesz jakieś negatywne rzeczy do swojego życia. Hmm? I z tym trzeba zrobić jakby porządek. I żyjesz iluzją. Momentami możesz żyć iluzją, że samo coś tutaj się stanie. Albo że na przykład nie musisz podejmować jakichś kroków, by to zmienić. A musisz. Niestety musisz. Jeżeli chcesz zmiany, to musisz podjąć kroki. Bo na dzień dzisiejszy to projektujesz jakieś negatywne rzeczy w jakimś filarze swojego życia albo w całości życia. I jeszcze przekaz od bogini na koniec dla jedyneczki. Niezależność. Twoja niezależność jest podstawą Twojej siły i wiedzie Cię do sukcesu. Hmm? Jeszcze Wam mogę tutaj przeczytać. Bastet. Związana z kotami. Hmm. Ciekawe. Tak jak kota cechuje Cię całkowita niezależność, jednakże potrzebujesz także uczucia i wesołego towarzystwa. Teraz jednak nadszedł czas, by Twe kontakty z innymi ludźmi poprzeplatać chwilami spędzanymi w samotności. Mimo tego, że możesz pytać innych o zdanie, ostateczną decyzję musisz podjąć samodzielnie. Wolność i samodzielność są dla Ciebie bardzo ważnymi cechami i staraj się je zachować. Być może yy, część kobiet, tak sobie pomyślałam, że staracie się o niezależność finansową od na przykład męża, partnera, żeby wprowadzić jakieś zmiany, tak? Nie możecie tego zrobić, bo projektujecie poprzez negatywne swoje myśli, przekonania, uczucia do swojego życia i to się pojawia. Więc tutaj trzeba porządek w sobie mocno zrobić. Spędź, czasu, spędź trochę czasu w samotności. Również pozwól sobie chwilę, na chwilę zabawy. Proś, żeby twoje potrzeby zostały spełnione. Akurat tu nie przyjdzie to, jeżeli nie popracujesz sam ze sobą. Co tu jeszcze jest? Sam podejmuj decyzję. Zaopiekuj się lepiej swym kotem albo kup sobie kota. To tak na sam koniec. No dobra, to tyle, jeżeli chodzi o jedyneczki. Dwójeczki. Aż mnie nos, nos zaczął przy dwójeczce swędzić. Dziwne. Dwójeczki. I dwójeczki. Co wy macie tutaj w przekazie? W ogóle to jest karta znaków. Znaki, znaki, tak? Czyli co znaki, które przychodzą do twojego życia, czy sny oznaczają? Znaki. Znaki, sygnały. Czy ja bym powiedziała, że wasza podświadomość teraz bardzo mocno się z wami kontaktuje yy, i Żeby to zrozumieć, to wy musicie się po prostu wyciszyć, moi drodzy. Hmm? Druga karta jest karta balansu, równowagi, harmonii. Hmm? Nie słyszycie pewnych rzeczy, bo być może albo za bardzo jesteście zabiegani, tak sobie pomyślałam, i nie ma tego balansu między takim odpoczynkiem, relaksem, albo za dużo jest w was emocji i myśli. A może być wszystko naraz. Hmm? I trzeba gdzieś znaleźć ten, znaleźć ten balans i słuchać ostrzeżeń. Tu mogą być dla niektórych to ostrzeżenia. Czyli możecie dostawać od swojej podświadomości ostrzeżenia, żebyście na przykład nie wchodzili w jakieś, nie wiem, interesy, relacje lub przed jakimiś osobami was podświadomość ostrzega lub sytuacjami. Co powinna jeszcze dwójeczka wiedzieć? Co wasza podświadomość? O, tu całkiem coś innego nam się pokazuje. E, e, co nam się pokazuje? Zmień swoją percepcję patrzenia na coś lub na kogoś. Czyli na przykład, jeżeli mm, nie udaje Ci się w relacjach, na przykład damsko-męskich, daję przykład, no to z-, zmień swoją perspektywę patrzenia na relacje. Wyjdź na przykład ze świadomości ofiary. Tak samo, jeżeli chcesz zarabiać więcej pieniędzy, no to nie mów cały czas, e, że nie masz tych pieniędzy. Tak? Ró-, również e, mów inaczej o pieniądzach. Nie zwracaj uwagi na podwyżki lub na inne rzeczy. Mam nadzieję, że Wam to dobrze zo-, zobrazowałam. Czy Wasza podświadomość mówi, zmień perspektywę patrzenia na coś w swoim życiu? E, a pierwsza karta to jest typowo karta uzdrowienia i ona często też dotyczy spraw związanych e, z dzieciństwem albo w ogóle z rodem, czyli tutaj mogą też e, pojawiać się jakieś rany w Was, czy możecie mieć w sobie jakieś rany, hmm? które trzeba by było uzdrowić. I to mogą być rany takie związane nawet rodowe, czyli na przykład macie ranę typowo od matki, ale to idzie po rodzie. Ta często karta dotyczy relacji damsko-męskiej, uzdrowienia, ale nie tylko. Przekaz ogólnie z tej karty jest taki, że uzdrów, czas na uzdrowienie pewnych aspektów w sobie i zmiany perspektywy patrzenia na coś. Ja myślę, że Wy wiecie dokładnie, jak ja mówię w tym czytaniu, że Wy wiecie dokładnie, o co chodzi. Hmm?
Dobra, patrzymy. Aha, dokładnie tak. Macie szansę przejść gdzieś dalej. Czy to te znaki, które dostajecie, to nie są raczej ostrzeżenia dotyczące ludzi, a dotyczące was, że wy nie wykonujecie jakiejś pracy. Hmm? I teraz jakby dostajecie szansę na to, żeby pójść dalej, bo to jest karta przejścia, jakby bramy. Tu jest, nie wiem czy widać, tam z tyłu jest druga. I wy na razie przechodzicie przez tą pierwszą, potem możecie przejść przez tą drugą, ale żeby przejść przez tą pierwszą, to trzeba zmienić tą perspektywę patrzenia na coś. Hmm? Hmm? E, zrzucić ten bagaż. E, a tu mamy oko igielne i ta karta dotyczy, też była w jedynce ta karta, ale tam było trochę inne czytanie. Ta karta dotyczy tego, że o, o czymś myślisz, być może właśnie o tej spełnionej miłości i, lub innej jakiejś intencji i to się spełni. Ale w momencie, kiedy w, w, ty się uzdrowisz, zrzucisz jakiś bagaż i zmienisz perspektywę patrzenia. Daj sobie na to czas. Hmm? Ale to się spełni, tylko ty musisz przejść swoją konkretną ścieżkę do tego. Więc jeżeli teraz nagle pojawiło ci się właśnie to, co chcesz w swoim życiu, to masz tu odpowiedź tak, to się spełni, dostaniesz to. Ale w swoim czasie, bo ty musisz tą ścieżkę przejść, ty musisz to pouzdrawiać sobie, więc nie wcześniej niż to, jak dokonasz swojej pracy, tej wewnętrznej. Mhm. U, u Ciebie to jest czas w ogóle na regenerację, na jakieś medytacje, na jakieś praktyki duchowe, skupienie się na sobie i nabieranie takiej pozytywnej energii. Oczekuj najlepszych rezultatów. Przestań myśleć pozytywnie, nie wpadaj w zwątpienia. Oddal się od tego zgiełku życia teraz. Co jeszcze dwójeczka powinna tutaj wiedzieć? Mhm. E, nie poddawaj się jakiejś presji, którą prawdopodobnie sam sobie dajesz, bo ty wchodzisz w jakiś proces transformacji i u każdego ten proces transformacji trwa indywidualnie, tak? I musisz wiedzieć, że ten proces transformacji u ciebie musi zajść. Czy chcesz tego, czy nie. Nawet jeżeli powiesz, że nie chcesz, już nic ze sobą nie robisz, to to będzie wracało, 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 aż w pewnym momencie powiesz, dobra, zrobię to. Więc jeżeli myślisz teraz o czymś, żeby coś zrobić dla siebie, żeby przejść tą transformację, to nie zwlekaj z tym, tylko po prostu działaj, bo ta karta, co mi się pierwsza tutaj pojawiła, mówi o tym, że ty musisz sam ze sobą tak w pełni komfortowo się poczuć. Rozpalić ten wewnętrzny ogień, a on teraz jest zgaszony, ten wewnętrzny, przynajmniej po części. Hmm?
Może ta karta też mówić o tym, że przyjdzie spełniona miłość, dla tych, co myślą właśnie o spełnionej miłości, ale w momencie, kiedy przejdziesz transformację, czyli uzupełnienie tego, co wcześniej powiedziałam. I co dalej? Mhm. Brakuje Ci jakiejś wiedzy i ta wiedza będzie mm, przychodziła do Ciebie poprzez jakieś doradztwo, poprzez jakieś kursy szkolenia albo czytanie książek, tak jak tu kobieta stoi na tych książkach. Hmm? Ale nie masz kompletnej wiedzy do zrobienia jakiegoś procesu transformacji w sobie. Nawet jeżeli uważasz, że już wszystko wiesz w tym temacie, to ta karta mówi o tym i to bardzo mocno w sobie poczułam, że nie masz kompletu informacji, czegoś tutaj nie wiesz. Być może nie wiesz, jak w ogóle pracować ze sobą, no to niestety musisz tutaj wspomóc się właśnie, tak jak powiedziałam, kurs, szkolenie, jakieś warsztaty, czytanie książek, czy oglądanie jakichś filmów rozwojowych, albo typowo takie doradztwo, coaching indywidualne. I jeszcze przesłanie od bogini, miłosierdzie. Przestań oceniać siebie i innych, otwórz oczy na dobro i miłość, które są w każdym z nas. Czyli popatrz na siebie z miłością, ale też popatrz na innych z miłością. Hmm? Myślę, że przesłanie jest tutaj jasne. To na pewno chodzi o tą perspektywę patrzenia. Ja tu czuję, że część z Was ma jakieś yy, rany związane z dzieciństwem, rany ojca, rany matki. Hmm? Pod spodem macie uzdrowicielka. Być może Wy sami w przyszłości będziecie zajmować się uzdrawianiem innych osób. Ale najpierw siebie musicie pouzdrawiać. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o dwójeczkę. Trójeczka. Trójeczka, to jest taki niedźwiadek tutaj. I trójeczka mówi o tym, że wszystko to, co się dzieje teraz w Twoim życiu, jest ze sobą połączone i pewne rzeczy muszą się rozwinąć. I masz być po prostu cierpliwy. Również działaj konsekwentnie, więc jeżeli zaczynasz coś robić, to po prostu nie przestawaj. Hmm? Bądź cierpliwy. A następna karta mówi o tym, żeby się zrelaksować. Podczas relaksu, hmm, gdy my się relaksujemy, to umiemy bardziej być cierpliwi, tak? Gdy jesteśmy spięci, gdy jesteśmy w biegu, to często chcemy, żeby coś stało się na już. Zrelaksuj się, wszystko to, co ma przyjść do ciebie, przyjdzie.
Co powinna jeszcze trójeczka wiedzieć? No właśnie, jesteś między światami, między dwoma światami. Co ta karta mówi? Że czujesz, że chcesz iść do przodu, czujesz, że idą jakieś zmiany lub bardzo chcesz tych zmian i fizycznie, raczej tak emocjonalnie bardziej, energetycznie czujesz, że coś się zbliża. To w ciągu najbliższych miesięcy się pojawi. Hmm? Nie teraz jeszcze. Dla niektórych to będzie ten rok jeszcze, tak? Ale dla innych osób to będzie troszeczkę dalej. Nie przyspieszysz tego, od razu Ci mówię. Im bardziej będziesz chciał to przyspieszyć, tym będzie gorzej. Bo fizycznie tego nie widzisz jeszcze. Ale to już jakby tam w energetyce się dzieje. Nad czym powinni, powinna się trójeczko skupić? Albo na wybaczeniu, akceptacji czegoś w swoim życiu. Być może ktoś cię skrzywdził niedawno albo bardzo dawno i to jest w tobie. Jeżeli tak jest, to warto to zaakceptować. Hmm? I wyrzucić te trudne, przetransformować i wyrzucić te uczucia, które są w tobie. Na pewno nie zamiatać gdzieś tam pod dywan, bo to wtedy efekt masz odwrotny. Albo druga opcja jest taka, żebyście teraz popracowali nad self-konceptem, czyli tak jak postrzegacie siebie. To jest miłość do siebie, poczucie własnej wartości, energia zasługiwania, pewność siebie i tak dalej, i tak dalej. A może być i to, i to. I co dalej? Trójeczka powinna się dowiedzieć, co twoja podświadomość próbuje ci przekazać w czasie snu albo w czasie innych jakichś tutaj rzeczy. Ech, skup się na tym, co chcesz. Nie na tym, czego nie chcesz w swoim życiu. Czyli wytrwaj w tych, bo to jest tak, jakiś czas temu albo teraz zasiewasz jakieś ziarenka i ty masz w tym wytrwać. Hmm? Nie wątpić. Być może skupić się na pozytywach w ogóle jakiejś sytuacji, odnaleźć pozytywy tego, co się dzieje w twoim życiu. A pierwsza karta mówi o tym, że to, co się dzieje teraz lub w najbliższym czasie, ma zmienić twój sposób podejścia, działania do czegoś. To prędzej czy później i tak będziesz musiał zmienić. Więc jak zrobisz to teraz, to będzie fajnie dla ciebie. Co jeszcze trójeczka powinna wiedzieć? Co jeszcze trójeczka powinna... No idzie jakieś spełnienie, idzie do ciebie jakieś ruszenie do przodu, ale bądź cierpliwa, trójeczko. To jest nagle, nagły skok do przodu. I to się nagle pojawi. W momencie, kiedy ty właśnie wyluzujesz, zrelaksujesz się, to w pewnym momencie przyjdzie takie przyspieszenie i coś się zacznie tutaj dziać. To, co chcesz, żeby się działo. A pierwsza karta to jest karta obfitości i to może przyjść nowa praca, obfitość finansowa albo spełnienie jakiejś twojej intencji. Dlatego ty możesz się teraz zrelaksować, bo jesteś jakby w tej... Yy, wychodzisz z tej przeszłości, z tego świata, w którym nie chcesz być E, lub sytuacji, której nie chcesz być, to co chcesz właśnie zmienić. Jesteś pomiędzy. Tak jakby jedne drzwi już się zamykają, ty stoisz po środku, ale te drugie drzwi, one mogą się dopiero za kilka miesięcy otworzyć. Ale ty, ty czujesz, że to, co stare, to już jakby odchodzi, to się kończy. Przynajmniej większość osób już powinna to czuć. No, to u, u Was to jest czas taki dokładnie na relaks, położenie się, regenerację, przygotowywanie się do tego, żeby w pewnym momencie ruszyć do przodu. I Wy usłyszycie taki sygnał. To jest po prostu intuicja Wam podpowie. Zrób teraz to i to. I zobaczycie, jak to rusza do przodu. Na razie macie poczekać, zrelaksować się, pomedytować sobie na przykład. Albo coś odpuścić totalnie. Hmm? No, czas u Was jest typowo czas inkubacji. Czyli u Was te ziarenka zostały zasiane i zanim to wyrośnie, to musi trochę czasu minąć, ale nie podlewaj tego, nie podlewaj tego negatywnymi emocjami i myślami. Albo takim szarpaniem się z tym, bo Ty chcesz to przyspieszyć. Nie przyspieszysz tego. Ta karta mówi też o tym, że w czasie snu możesz dostawać dużo różnych podpowiedzi. I jeszcze zobaczymy, jaka bogini Wam tutaj chce dać przekaz na sam koniec trójeczki. Cykle i rytmy. No dokładnie to jest to. Czyli tu jest ta cykliczność. Zanim coś wyrośnie, zanim coś pojawi się w świecie fizycznym, to jest w świecie energetycznym to już jest. Jesteście jakby na ostatnim zakręcie. Tylko jeżeli wy nie wytrzymacie, to tych zakrętów pojawi się więcej. Hmm? Ta cykliczność mówi o tym, żeby, popatrzcie, tu tam pod spodem macie wielkie szanse, żeby teraz właśnie skupić się na tym, że coś dojrzewa i że idą. Albo jakieś zmiany, albo coś będzie ruszało do przodu, albo przyjdzie jakieś spełnienie intencji, ale ty musisz wytrzymać to i nie skupiać się na tym. Najlepiej sobie robić swoje i odpuścić. No dobrze, to tyle z mojej strony. Wszystkiego dobrego dla Was. Pozdrawiam cieplutko, papa.